Shalom! Mam na imię Natan i odkryję przed wami parę sekretów z tajemnic naszej świętej Tory. W tym tygodniu i w ten szabat czytamy Parszę Truma. Dlatego coś wam opowiem. W naszej obecnej parszy Hashem mówi: zbudujcie mi świątynię, a zamieszkam pośród nich. Podczas wędrówki przez pustynię, po wyjściu z Egiptu i otrzymaniu Tory, wszyscy Żydzi zostali zobowiązani do budowy miszkanu, czyli przenośnej świątyni. Do budowy miały być użyte trzy rodzaje metali: Zło-, złoto, srebro i miedź. Wszyscy wiemy, że najdoskonalszym metalem, a więc i najdroższym, jest złoto. Dlaczego nie wybudowano całego miszkanu ze złota? Przecież to miał być dom dla Hashem, więc złoto byłoby najwspanialsze. Jednak Hashem pragnął, aby do budowy miszkanu użyto także srebra i miedzi, mimo że nie są tak wspaniałe jak złoto, ponieważ Hashem chciał, aby każdy uczestniczył w budowie. A te trzy metale, złoto, srebro i miedź, reprezentują trzy rodzaje ludzi. Srebro to ludzie sprawiedliwi, cadikim wśród narodu Izraela. Złoto jest lepsze niż srebro, wskazuje nam na Balei Teshuva, czyli ludzi, którzy odrzucili grzech, dokonali skruchy i powrócili do Hashem. Miedź to Żydzi, którzy pozostają w czynieniu zła. Świątyni nie budują tylko sprawiedliwi, powracający do Hashem, ale wszyscy Żydzi. Dlatego Miszkan nie został zbudowany cały ze złota, lecz także ze srebra i z prostego metalu, jakim jest miedź. Wszyscy razem powinniśmy budować dom dla Hashem, obecnie poprzez spełnianie micwot. Wszyscy, sprawiedliwi i grzesznicy, zyskamy w sobie spełnienie słów, a zamieszkam pośród nich, w każdym z narodu Izraela, w każdym z nas. Shabbat shalom.